Dzień dobry kochani, tu Ania Zielińska. Słuchajcie, dzisiaj mamy naprawdę dużo, dużo roboty, bo mam dla Was aż 4 dostawy, 4 dropy, 4 rzeczy. Po pierwsze, mamy nowości z Bloomingville'a, mojego ukochanego. Znowu mam dla Was mnóstwo pięknych rzeczy, plus wracają bestsellery, które już były i szybko się zmyły. Drugie, mam dla Was trochę staroci, nie jest tego dużo, ale kilka naprawdę fajnych rzeczy do pokazania. No i dwie rzeczy wskoczą w zakładkę rękodzieło. Będzie premiera, kolejne fantastyczne rzeczy, tym razem będą to obrazy, obrazy aniołów, ale takich naprawdę, naprawdę fajnych, więc wszystko Wam zaraz też pokażę. Przypominam też, że jeżeli macie chęć, zajmujecie się rzemiosłem czy jakąś twórczością artystyczną, rękodziełem, to możecie do nas napisać czy na Instagramie, czy na maila i wysłać zdjęcia swoich prac. Być może nawiążemy współpracę, czemu nie? Właśnie te dwie nasze pierwsze rzeczy w zakładce rękodzieło są właśnie od widzów. Także od widzów dla widzów. Bardzo fajna, myślę, rzecz, także możecie się odzywać. Od razu tylko mówię, że odpisujemy na wybrane oferty, bo jest tego sporo, a jednak no, nasz sklep ma określony kierunek i nie wszystko będzie w sklepie, nie w każdą stronę da się po prostu podążać, więc proszę się na nas nie obrażać, ale odpowiadamy na wybrane rzeczy, które gdzieś tam nam się z naszą wizją naszego butiku Parantela Sklep zgadzają. No i czwarta rzecz, to Wam chyba już nie zdążę pokazać, bo paczka jest dopiero w drodze, ale Wy możecie wejść po obejrzeniu filmiku na stronkę i tam już będzie restock fantastycznych drewnianych rzeczy od Jaskółczego Gniazda, które to już będzie właściwie trzeci restock, tak Wam się te rzeczy spodobały. Powrócą znowu torebki, albumy na zdjęcia, zakładki do książek, zawieszki zapachowe, to wszystko co było powróci, także aż 4 dostawy w jednym, więc będziemy już zaczynać, żeby ze wszystkim zdążyć. Tylko jeszcze chciałam Was zachęcić. Odświeżyliśmy nasze konto na Patronite, jest takie teraz fajnie zaktualizowane, świeżutkie, więc zachęcam, żebyście tam sobie poszli. Macie też w opisie link do tego. No i tam można nas wspomóc, działalność naszego kanału, bo dlaczego nie? Nie ukrywam, że teraz gdzieś tam każde wsparcie jest dla nas bardzo cenne z wiadomych przyczyn. Można zostać patronem kanału, takim współtwórcą, mecenasem tego, co my tutaj robimy. Za to są od nas takie drobne upominki, jest też rabat do zgarnięcia na zakupy w sklepie. No i właśnie można zostać honorowym patronem kanału, Wszyscy patroni będą wymienieni na początku odcinka, także zachęcam, obczajcie sobie i jak macie ochotę wspomóc kanał, to zapraszamy. A teraz już przystępujemy do unboxingu i pokazywania. Bardzo to lubię. Zaczniemy od Bloomingville'a, bo Szymon tu na mnie krzyczy, że jest pusty stół, bo wszystkie rzeczy z Bloomingville'a, oczywiście tylko po jednej sztuce, tego jest cała paleta, ale po jednej sztuce mam tutaj w kartonie, więc będę teraz odpakowywać. Zobaczcie, na początek taka piękna lampka. Ona jest, słuchajcie, ceramiczna, dlatego skradła moje serce. No i jest taka bardziej współczesna, ale w sensie taka wpasowująca się w aktualne trendy wnętrzarskie, bo i te kolory są takie nawiązujące do trendu dopamin, który ja też bardzo lubię i który teraz właśnie jest wciąż jeszcze mocno na topie. A też no, forma jest taka właśnie minimalistyczna, ale też, słuchajcie, zabawna, fajna. Także ta lampka mi się szalenie podoba. No i też plus za to, że jest ceramiczna. Dla mnie zawsze rzeczy z ceramiki są na propsie. Żarówka jest nasza, <laughs> także żarówka nie jest w zestawie, ale no myślę, że to nie problem. Jedziemy dalej. Piękne miseczki w kropy. Powiem Wam, że na nie się czaiłam już tak dawno, tylko jakoś tak zawsze coś innego i już nie starczało na nie miejsca w zamówieniu. Wreszcie się udało, są prześliczne. To są takie miseczki raczej nie na zupę, bo są małe, na jakieś tapasy, tak po polsku się to mówi, przekąski, tak? O, wiecie, jak ja na to zawsze mówię, na orzeszki. Na orzeszki, na oliwki, albo na przykład też jak serwujecie lody. To jest też dobra wielkość, tak? Także taka ładna miseczka w takie duże grochy. Można ją prać w zmywarce, nie trzeba się tutaj obawiać i tylko się cieszyć. Powraca ten fantastyczny dzban, który Was urzekł mimo ceny. No nie dziwię się, no jest absolutnie piękny. Już żeśmy ostatnio o tym rozmawiali wspólnie, że jest na pewno w jakiś sposób Bolesławcem inspirowany, ale ma piękne kolory, piękną malaturę i piękną formę. Wszystko w nim jest naprawdę super. A jak już jesteśmy przy dzbankach, to pokażę Wam nowość. Tego dzbanka jeszcze u nas nie było. On jest taki trochę bardziej, no ten powiedziałabym, że jest bardziej tradycyjny w formie, no bo właśnie taki ludowy, taki Bolesławiec, a ten jest taki bardzo nowoczesny, taki minimalistyczny, jak właśnie macie takie wnętrza bardziej w trendy się wpasowujące, no to będzie pasował. Chociaż wydaje mi się, że do tradycyjnych wnętrz też jak najbardziej. No i co jest w nim jeszcze fajne, to że on jest naprawdę duży. To jest duży dzban. Zaraz nie wiem, czy tutaj tak łatwo piszą pojemność.
Nie, ale no widzę, że on jest naprawdę wielki. Też można go myć w zmywarce. Bardzo fajny na jakąś lemoniadę czy na herbatę, co tam sobie chcecie. Zobaczcie, że jest większy od tego. Oba są piękne. Bloomingville to jest w ogóle piękna sprawa. Tak jak Wam w którymś z filmów obiecałam, będą się pojawiać na Paranteli rzeczy świąteczne. Muszę Was przetestować, czy będziecie chcieli się ze mną w to bawić. Na pewno wkrótce powstanie cała osobna zakładka Boże Narodzenie i już mam kilka rzeczy w drodze zamówionych dla Was i dla siebie oczywiście też, bo to jest, słuchajcie, coś, co ja naprawdę bardzo kocham robić. Zresztą Wam kiedyś już chyba mówiłam, że mieliśmy w ogóle przez 2 lata prowadziliśmy takie stoisko świąteczne we Wrocławiu w galeriach handlowych, właśnie z różnymi papierami, pocztówkami, dekoracjami świątecznymi. Trochę za tym tęsknię, bo to była fajna robota dla mnie. To wykładanie tych torebek i takie ich idealne wyrównywanie i robienie pięknej ekspozycji świątecznej. I jakieś takie zboczenie na te święta mi zostało, więc no, jestem ciekawa, czy wy też się wkręcicie i będziecie u nas rzeczy zamawiać. Ja muszę spróbować, bo jeśli tak, to będę bardzo szczęśliwa, bo uwielbiam robić zamówienia na świąteczne dekoracje. Sprawia mi to wyjątkową przyjemność. No i zobaczcie, mam dla Was takie zawieszki piękne na choinkę albo na okno, co tam sobie wymyślicie z Bloomingville'a. Jak się zapewne domyślacie, nic się nie stało na szczęście. Są one drogie, jak to Bloomingville, ale też są naprawdę ładne. Przede wszystkim są szklane, to nie jest żaden akryl, żaden plastik, tylko to jest szkło. Szkło przepięknej barwy bursztynowej i pięknie uformowane. Zobaczcie, każda ta zawieszka jest inna, ale bardzo się oczywiście ładnie razem komponują. Ta ma świetne zawieszenie, zobaczcie, nawet nie ma tej końcówki takiej bombkowej, tylko jest po prostu taki szklany zawijas na końcu. W ogóle ta chyba mi się najbardziej podoba, ale są naprawdę piękne, piękne. Kolejna nowość to kolejne miseczki. To są miseczki od kompletu z tym dzbanem. O Jezu, jakie piękne. Jeszcze nawet im się tak nie przygląda. Oh my god. Są boskie, są śliczne, zobaczcie. To jest taki set dwóch. One są różne, ale no widać, że są od kompletu, to nikt nie zaprzeczy. Ta lamówka kobaltowa się powtarza, no i w ogóle kolory się powtarzają i klimat. No są boskie, są piękne, piękne takie miseczki, też takie przekąskowo-lodowe, powiedziałabym. No i zobaczcie, że właśnie można je śmiało do tego dzbana. To jest jedna seria, jeden komplet. Przepiękne.
Bloomingville jest taki dla mnie trochę jak rośliny, bo dzięki temu, że Wam też się podoba Bloomingville i że zamawiacie chętnie te rzeczy, to ja mogę z nimi obcować i to mi też sprawia przyjemność, nawet jeśli muszę Wam potem oddać te <laughs> produkty. To jest tak właśnie jak z roślinami, że samo dotykanie, oglądanie, przebywanie, to, że mogę o nich sobie pogadać, pokazać je Wam na filmie, to jest dla mnie ogromna przyjemność. I tak miałam z roślinami, tak mam z Bloomingvillem i tak mam ze starociami. Także to dla mnie jest też ogromna radość Wam to pokazywać. Zobaczcie, to jest taka piękna osłonka. Trochę wygląda jak jajo dinozaura, które zostało rozbite i już się z niego dinozaur wykluł. Bardzo też ładna. Talerz w kropy, tym razem w mniejszym rozmiarze. Mieliśmy takie ogromne, obiadowe, a teraz takie mniejsze na śniadanko. Także bardzo ładny ten wzór jest, on mi się zawsze kojarzy z borówkami. Fajne jest to szkliwo, takie matowe. Tym razem powrót, powraca ten przepiękny haczyk puff. No, nie dziwię się, że go wykupiliście w całości, bo jest naprawdę bombowy, przepiękny. No zobaczcie tylko, to nie potrzeba żadnej zachęty, uważam, z mojej strony, żadnego przekonywania Was do tego. Po prostu przedmiot sam się broni i robi robotę. Kolejny bestseller, który dziś powraca, to wyciskacz do cytrusów Bea. On już u nas był i też bardzo szybko wybył. Zobaczcie, to jest bardzo fajna sprawa, bo tutaj wygodnie się kładzie, wyciska i ten cały soczek wędruje do dzbanka i potem można sobie jednym ruchem wykorzystać, a tu oczywiście zostają pestki. Też można myć, wszystkie Bloomingville można myć w zmywarce, także i taki ma piękny właśnie polny, ziołowy wzór. I jeszcze jedne miseczki też z tego kompletu do dzbanka, jeszcze mniejsze. No zobaczcie, jakie urocze, to już tak właśnie typowo na jakieś oliweczki i drobne rzeczy. O Jezu, są przepiękne, już wiem, że też na pewno sobie przynajmniej jeden zestaw zostawię, jak zdążę, no bo zawsze staram się nie brać dla siebie rzeczy od razu, tuż po wrzuceniu ich na stronę, tylko no, zostawiam je dla Was w pierwszej kolejności. I czasami jest tak, że potem żałuję, bo już tak szybko coś znika, że się sama na to nie załapię. W międzyczasie pan kurier przywiózł już bieszczadzkie anioły, ale jeszcze musicie chwilę poczekać. Skończymy Bloomingville. Ja już w każdym razie widziałam. Będziecie zadowoleni. Dobra, rybki. Rybki. Rzekomo Szymon je wypatrzył, ale coś mi się jakoś nie kojarzy, nie pamiętam, ale niech mu będzie. W każdym razie są naprawdę super. Mua. One są ceramiczne i to są, moi mili, taram, solniczka i pieprzniczka. Na dole jest oczywiście otworek do nasypania przypraw, a tutaj się sypie, więc no po prostu sztos, jak dla mnie sztos. Jak dla mnie one mogłyby też równie dobrze stać po prostu na półce jako ozdoba, tak się właśnie całując, bo są super. Ale skoro jeszcze dodatkowo są solniczką i pieprzniczką, no to w ogóle ekstra. To też myślę, że to jest taki produkt, który za długo u nas na wirtualnej półeczce nie postoi. Serwetki z kogutem, bardzo proszę, ładna taka wersja współczesno-skandynawska klasycznego motywu koguta, jak najbardziej moim zdaniem udana. Teraz mamy powrót bestsellera, wracają ceramiczne ryby. To też wiem, że nie muszę Was do nich przekonywać, bo one bardzo szybko zniknęły. Te ryby ja też mam, pokazywałam Wam na filmie, wiszą w naszej kobaltowej komnacie. No są świetne, no po prostu są bardzo dekoracyjne, bardzo piękne i tyle. Świecznik ze szkła, piękny. Piękny jest, bo jest szklany i ma naprawdę przepiękny kolor, taki nieoczywisty. To jest kolor taki trochę transparentny, ale troszeczkę różowy, ale też trochę szary. Taki no naprawdę nieoczywisty. Pięknie to wygląda. Ostatnio takie podobne na starociach żeśmy znaleźli. To i ten no też jest bardzo ładny. Właśnie fajny, bo ten kolor jest taki nieoczywisty. Jak się patrzy pod światło, to taki bardziej w róż wpada, a jak na ciemniejszym tle, to bardziej w szarość. Super ładne i fajna jest też forma. Naprawdę, naprawdę bardzo ładne świeczniki. No i taka jeszcze mini paterka, taka tacuszka też na jakieś przekąski. Bardzo ładny kształt i fajny kolor, taki oliwkowo-beżowo-brązowy, taki właśnie w kolorach ziemi i do tego motyw roślinny, to chyba są tulipany, tak mi się wydaje. Bardzo ładny przedmiot. Kolejny świąteczny przedmiot. Kto oglądał nasze filmiki z ubiegłego roku, jak dekorowaliśmy Bloomingvillem dom na święta, to na pewno kojarzy. Piękny świecznik, właśnie taki z takim, no to nie jest Mikołaj, to jest taki dziadek, <laughs> świąteczny dziadek. No i tu ma w głowie otwór na świeczkę, taką cienką. Bardzo fajny przedmiot, też ceramiczny, ładnie malowany. Myśmy używali swojego w tamtym roku przez całe święta, także Wam też polecam. Teraz też macie okazję sobie dziadka zapodać. No i ostatnia rzecz, nieprzyzwoicie drogi kubek. Ale nie mogłam go nie zamówić, ponieważ jest też nieprzyzwoicie dobry. Jest na nim ten sam kogut, którego znacie już z torby z kurą. Niestety torby z kurą już nie ma.
Bo bym Wam zamówiła, bo ona się sprzedawała w jakieś 15 minut, cały nakład zawsze, ale nie ma już. Ale jest ta kura powróciła na kubeczki. Do tego zobaczcie na to ucho. Ucho jest nieziemskie, piękne. I teraz jeszcze jedno Wam pokażę. Popatrzcie, troszkę przykurzyło się, no to nic. Pokażę Wam wnętrze. Uwaga, jesteście gotowi? Patrzcie na ten róż, jaki jest piękny. Ten kubek jest po prostu absolutnie genialny. Tak jak mówię, bardzo drogi, ale no jest po prostu piękny. No dobrze, to zaczynamy z bieszczadzkimi aniołami. Słuchajcie, z wielką dumą i radością prezentuję Wam kolejną serię rękodzieła, która wyląduje na naszej zakładce rękodzieło. Tam będziecie mogli je zakupić. To są prace Agnieszki Fleszar z Amaretto Art. Możecie zobaczyć oczywiście profil na Instagramie, zachęcam. I pani Agnieszka maluje takie oto piękne anioły na różnego rodzaju deskach, które sama, to jest właśnie takie coś, co ja bardzo lubię, ja też tak często robię, że ona szuka przedmiotów, takich kawałków tego drewna, które do niej przemówią i na nich tworzy swoje dzieła, więc to absolutnie nie jest masowa produkcja, tylko właśnie one są też dopasowane do tego drewna. Zobaczcie, tutaj jest jakieś takie, widać, że ono jest takie bardzo nierówne. Tutaj ma taką fajną fakturę. Piękny anioł, bardzo mi się podoba, jak ta szata tak zanika na dole i zobaczcie też ładnie skrzydełka przechodzą na ramę, jakby ta obrzeże jest wkomponowane w całość i jeszcze ma taką piękną suknię ten anioł, taką bardzo prostą, wiejską, polską. Taki jest anioł numer 1. Numer 2 też jest na takiej ściętej, grubej desce. Zobaczcie z tyłu, tutaj widać, że to drewno jest takie naprawdę wiekowe, bardzo nierówne. Tutaj też zresztą jest porysowane, no piękny, piękny sam, nawet drewno jest piękne. No i oczywiście sam obraz jest bardzo ładny. Ten, muszę trochę patrzeć, bo ja dopiero też przed sekundą je pierwszy raz zobaczyłam. Piękne kolory zieleni, jaśniutka taka seledynowa na górze, na dole ciemnozielona i tutaj, nie wiem, można sobie interpretować, czy to są jakieś takie odblaski księżycowe, może z wody, czy to są po prostu, nie wiem, mlecze, jaskry. To już pełna interpretacja na różne sposoby możliwa. Ten, moi drodzy, Was niestety rozczaruje, bo ten sama kupię. Ten zostaje z nami, spodobał nam się bardzo, bardzo. Piękna rama i fajnie on jest tak ukryty w środku. No i to jest anioł niebieski. Mi się też dodatkowo podoba, że rama jest też pięknie pomalowana i wkomponowana jakby w całość. A tutaj z tyłu jeszcze macie takie ładne od autorki takie wizytówki, o, z logo.
Jest jeszcze taki aniołek, ten chyba jest bardzo młodziutki, dziewczęcy i fajnie ozdobiony takimi roślinnymi motywami. On mi się tak właśnie kojarzy z jakimś takim latem, łąką i taką dziewczęcością. Tu anioł skąpany w zieleni po raz kolejny, taki może, nie wiem, anioł łąkowy. No i jeszcze ma nawet jeżówki lub rudbekie, jak zwykle nie wiem. <laughs> Wy pewnie wiecie lepiej, ja to zawsze mieszam, ale ten motyw właśnie taki wiejsko-ogrodowy pięknie tutaj wkomponowany. Tu anioł z bukietem maków i fajnie jego skrzydła przechodzą na ramę. To tworzy takie wrażenie, że on tak blisko nas jest i że faktycznie no, taki jest prawie trójwymiarowy. Dodatkowo ten obrazek ma nóżkę, więc można sobie go postawić na przykład na stoliczku nocnym. I jeszcze jeden chyba też do postawienia. Piękny, taki wieczorny tym razem anioł. Mam nadzieję, że pani Agnieszka się nie obrazi, że ja tak sobie tutaj na freestylu dowolnie interpretuję te jej obrazy, ale no z drugiej strony tak można, prawda? Taka jest idea też sztuki, żeby wchodzić z nią w dialog i sobie ją interpretować. Dla mnie ewidentnie ten jest taki wieczorny i zamyślony. Tu z kolei przepiękna Matka Boska z dzieciątkiem i to jest namalowane też na takim kawałku deski. Ładnie jest ta deska opracowana, pięknie zaokrąglona, wyszlifowana, ale fajnie są też zostawione w niej takie naturalne elementy. No, super mi się to podoba. Tu dodatkowo jeszcze jest piękna kolorystyka, taka trochę do ikon nawiązująca. Zobaczcie, że tutaj jest takie wyzłocenie na brzegach i cały ten, tutaj też są elementy złotego na szatach i cała ta kolorystyka i taki styl malowania tak się właśnie troszeczkę wschodnio i ikonowo kojarzy. Też bardzo ładna praca. I jeszcze dwa takie bardziej wesołe, w pastelowych, jasnych kolorach. Aniołki, ten nawet ma ptaszka. Nie wiem, co to za ptaszek, może wy wiecie, to napiszcie. I jest taki właśnie niebiesko-błękitno-różowy. Ten też w podobnych odcieniach, takie aniołki bardziej optymistyczne. Dajcie znaka w komentarzach, jak Wam się aniołki spodobały. To już właśnie druga rzecz na naszej zakładce rękodzieło. I oczywiście jeszcze raz zapraszam, zgłaszajcie się, jeśli macie też swoje prace, którymi chcielibyście się podzielić z resztą naszej tutaj parantelowej społeczności. Dobra, no i trzecia część dostawy, tak jak wspomniałam, trochę staroci, które upolowaliśmy dla Was właściwie przypadkiem, ale są fajne moim zdaniem. Zobaczcie, na początek taki obraz dziwaczny. Ja sama nie jestem pewna, jak to w ogóle jest zrobione.
Ale jest to ciekawe, uważam. Od razu nam się spodobało, widzieliśmy, że pójdzie z nami. Także bardzo proszę, taki oto ciekawy obrazeczek. Kilka talerzy z Włocławka wyhaczyłam, więc oczywiście wzięłam, bo już nasze zapasy takie były duże, a już praktycznie wszystko wykupiliście, już prawie nie ma. To jest akurat koło. Fajny ma wzór, to jest taki talerz lekko głęboki, na spaghetti powiedziałabym, ale jak ktoś się uprze, to zupę też z niego zje, ale raczej bardziej, nie, może być ciężko, chyba że mała ilość tej zupy, taki na spaghetti. Fajny ma ten wzór taki jakby pleciony niby, więc zaciekawił mnie. No tutaj mamy klasyczny Włocławek, ale jako ciekawostkę Wam powiem, że jest z tyłu, są inicjały malarki ręcznie naniesione, także to zawsze podnosi taką kolekcjonerską wartość talerza. Tutaj piękny kobaltowo, taki, no nie wiem, zielony, <laughs> powiedzmy, morski talerz i jest podpisany, tutaj malowała pani Pilarska, więc też no ładny i z tyłu ma dziurki, można zawiesić. Nie wiem, czy go do mojej kolekcji naściennej nie włączę, bo jest bardzo ładny i w bardzo dobrym stanie. Kubeczek taki bez ucha z pięknym kobaltowym wzorem, bardzo fajny, taki słomkowy ten wzór. I jeszcze taki dzbanuszek, taki prosty, nie wiem, czy on coś tu ma, ma jakąś sygnaturę, ale nie znam jej, nie wiem, czy on jest angielski, czy nie. W każdym razie jakoś mnie zauroczył, taki ma swój klimacik, ta kalkomania w kwiaty, to ryflowanie na dole, nawet ta pokrywka jest tutaj, no fajne, coś ma w sobie. Jak dla mnie absolutnie znalezisko numer 1 topowe, przepiękny wazon, o właśnie nie patrzyłam, czy on coś ma na spodzie. Tu nie ma nic, tu też nie ma nic, nawet nie popatrzyłam, ale on jest bardzo ciężki, taki ceramiczny. No i ewidentnie ma taki wzór dalekowschodni, orientalny. Przepiękny kolor, taki kolor laki, kolor taki bordowy, ciemny. No i składa się z dwóch części, tak? Oczywiście można sobie je trzymać osobno, ale moim zdaniem najfajniej wyglądają tak, albo ewentualnie tak. No i to tutaj na jakiś taki monokwiat na przykład, czy jakiś bukiecik suszek, albo szczerze mówiąc, to on wygląda świetnie, jak jest nawet bez roślin. Po prostu jest bardzo ładny. Gdyby nie to, że do naszych wnętrz nie pasuje, nie widzę dla niego nigdzie miejsca, to bym sobie go na pewno zachowała, bo mi się szalenie podoba. Ale wiem, że tutaj kogoś z Was na pewno ucieszy.
Dlatego się nie martwię, <laughs> ale jest piękny. No i ostatnia rzecz na dzisiaj, taki dość, no już jakiś tam, nie wiem ile ma lat, ale dość stara reprodukcja Matki Boskiej Częstochowskiej w ładnej ramce ozdobnej i takiej ciekawej dosyć kolorystyce, więc jak macie ochotę, to też taki obrazek do zgarnięcia. Dobra, nagadałam się, było tego strasznie dużo. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Bardzo się cieszę, chyba najbardziej, nie, no na wszystko się cieszę, bo i Bloomingville'a lubię, i rękodzieło lubię, i starocie lubię, także ja się dzisiaj bardzo dobrze bawiłam. Mam nadzieję, że Wam też się rzeczy spodobają. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i widzimy się następnym razem. Pięknego weekendu, kochani.